Na miejskiej mapie zimowy Himmelsdorf rozległ się warkot potężnych silników. To czołgi kierowane przez polskich graczy podkręcają obroty i szykują się do ataku. Przedstawiamy kolejny odcinek ustawki, w którym stalowe maszyny robią, co do nich należy, czyli energicznie walą do siebie nawzajem. Dzisiaj zobaczycie starcie czołgów premium szóstego poziomu T-34-85 Rudy versus Pudel. Czekają Was trzy odjazdowe starcia 15 na 15 i zacięty pojedynek 1 na 1. W ustawce surowo wzbronione jest strzelanie amunicją premium i zajmowanie bazy wroga. Za wygraną w rundzie drużyna otrzymuje jeden punkt. Główna akcja, w sumie nie, cała akcja, rozgrywa się na wzgórzu, bo dostrzeżono na nim całą drużynę rudych. Pudle też zjawiły się prawie w komplecie, ale kilka maszyn zostało w mieście. Czemu aż tylu czołgistów pojechało wzgórzem? Możemy się tylko domyślać. Ale pewnie jakiś jajcarz rzucił przed bitwą: wszyscy na wzgórze, tam święty Mikołaj rozdaje prezenty. I polecieli. A na górze oprócz Mikołaja i prezentów agresywni przeciwnicy. Walczą, wdają się w bójki i jeszcze Pudle i T-34-85 Rude wystartowały w czołgowym dwuboju na mapie Prochorowka. Czeka nas ciekawy wyścig i zwyczajowe zestawienie charakterystyk maszyn. Pudel to w zasadzie niemiecka pantera ze wszystkimi tego konsekwencjami. Niezła masa jak na czołg średni, duże rozmiary i spora wytrzymałość. Rudy to dobrze nam znany T-34-85 z międzynarodową załogą i psem, który raźnie szczeka przy wykryciu. Slalom. Pierwsza konkurencja. Rudy prowadzi, ale Pudel niewiele za nim. Rudy ma świetną sterowność, dlatego slalom jest dla niego banalny. Pudel w zawrotności może konkurować raczej z czołgami ciężkimi i wcale nie jest powiedziane, żeby w takiej rywalizacji zwyciężył. Ale nawet tak słaba manewrowość nie wpływa na przebieg wyścigu. Czołgiści pędzą na pierwszą strzelnicę. Silnik Pudla ma moc 700 koni mechanicznych i osiąga maksymalną prędkość 55 km na godzinę. Wszystkie dynamiczne statystyki, nawet przelicznik jednostkowy mocy lepsze są u Pudla. Ale dlaczego Rudy ucieka mu na długiej prostej? Odpowiedź jest prosta. Polska Pantera gorzej sobie radzi na miękkim gruncie z powodu większej masy. Pierwsza strzelnica. Po 3 cele na uczestnika przy ostrzale w ruchu.
85 mm armata Rudego świetnie sobie radzi na średnim dystansie strzelnicy i to pomimo dość przeciętnej celności. Dobra prędkość obrotu wieży sprzyja szybkiemu celowaniu. Pudel ma mniej szczęścia, a przecież prawie cała charakterystyka balistyczna niemieckiego 75 mm działa przewyższa sowiecki odpowiednik. Polski celowniczy miał pewnie gorszy dzień. Rudy już zbliża się do drugiej strzelnicy. Tym razem cel będzie jeden, radziecki czołg KW-1, który ustawił się bokiem. Ale łatwo nie będzie, bo KW-1 może odpowiadać ogniem. Rudy schował kadłub za maleńkim T1 i zaczął ostrzał. Średnio 180 punktów wytrzymałości na strzał. Dobra penetracja i szybkie celowanie dają efekty. Wytrzymałość KW-1 szybko topnieje. Strzał, zapłon, gotowy. Rudy zwycięża w dwuboju, a Pudel dopiero szykuje się do otwarcia ognia. Dobre opancerzenie kadłuba i wieży pozwalają spokojnie przyjmować strzały z KW-1. Krótki czas przeładowania, mimo małych uszkodzeń pojedynczego pocisku, zapewnia dobre uszkodzenia na minutę. Niezły kąt celowania w pionie pozwalają swobodnie prowadzić ogień ze zbocza. Pudel musiał więcej razy strzelić, by zniszczyć swój cel, ale i zachował więcej wytrzymałości. Niezły wyścig. A teraz przenosimy się na step. Step. Otwarta mapa. Najwyższa pora wykorzystać dynamikę i pokazać siłę swoich średnich czołgów na zakrętach, strzelając zza osłon terenowych. Pudle ruszyły zorganizowaną grupą i spokojnie kierują się w stronę potencjalnego wroga. A rude, ogarnięte bitewną euforią, dociskają gaz do dechy i agresywnie pędzą na spotkanie wroga. Wow, wow, spokojnie chłopcy. Co wy, znowu ściana na ścianę? Do dyspozycji macie całą mapę, a tutaj średniak na średniaku? No ale niech będzie. Pojechali.
Czołg przeciwnika smutno czeka na swój los. Może zabierze ze sobą choć jednego? Nie ma szans. Wataha pudli połknęła i jego. Po dwóch rundach 2-0. Na pasie startowym lotniska, niedaleko szczytów, gdzie zazwyczaj ścierają się ciężkie maszyny, zaczynają trzecią rundę ustawki, czyli konkurencję ściana na ścianę. Drużyna 34 zamierza rzucić się do odrabiania strat, a pudle znowu dają im po łapach. I nie tylko łapach. Ryczą potężne silniki, a czołgi w kłębach pyłu wirują w zabójczym tańcu. Grzmią armaty, zionąc ogniem zgwintowanych luf. Okoliczni piloci z otwartymi buziami obserwują niewiarygodny pojedynek czołgów. Praktycznie w każdej sekundzie bitwy któraś z drużyn traci czołg, ale pudle znowu okazują się mocniejsze i kończą starcie kolejnym zwycięstwem. 3-0 po trzech rundach. Czołgiści w pudlach wygrali ustawkę przed czasem.